Tutaj ja nikogo nie mam, a jeszcze mam 4 numery Lambo Ferrari.
Szkoda, że tylko jedno okrążenie, bo moglibyśmy bardziej pokombinować.
Może po prostu był nieodklikany. A weź ewentualnie zerknij, niech ktoś z instruktorów zerknie w Subaru, czy jest bilet od domu numer 21.
Nie wiem, na ile pamiętasz. Ja ci będę podpowiadał właściwe kierunki jazdy, no i staraj się jechać jak najpłynniej. Ważne, żeby patrzeć na 3 dni. To już jest koniec pracy i zaczynam głupoty opowiadać 3 sekundy do przodu. Czyli teraz tak naprawdę najdalej jak się da. Dobrze, super, właśnie na krawędzi tarki. Jak zobaczysz beton, przyspieszaj. Super. Dobra, i mniej więcej tym łukiem na stację przekaźnikową nad drzewami. Jak dojdzie, tak, hamowanie. Trzymaj, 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 cięcie. Tu właśnie jakby robimy trochę inaczej, tylko nie dodawaj na skręconych kołach, bo wchodzisz w podsterowność. Staraj się przyspieszać dopiero jak prostujesz. Puścicie nas, GTR.
Z lewej strony. Audi od lewej.
Ogień. Dzięki bardzo. No i na górce hamowanie, wiadomo. Dobra. Stopniowe wejście. Super. Wyprostuj troszkę. Dobrze, idziesz do prawej. I do lewej się przykleimy. Tutaj nie wszyscy tak jeżdżą, a to jest lepsza opcja. Klej się klej i już. Tak jest. Tak, tak, tak. Dobrze, dobrze. Tylko nie przyspieszaj. O, teraz właśnie. Żeby zrobić chociaż mało ruch do prostej, to wtedy nie wchodzisz w podsterowność. Dobrze? Tak, prostuj, już prostuj, już prostuj. O właśnie. Widzisz, zupełnie inna mechanika jest poruszania auta. Dobrze, i troszkę wyprostuj i dodawaj. Tak jest.
No bardzo fajnie.
O, super było.
No właśnie, pamiętaj o tym, żeby chociaż troszeczkę zaznaczyć prostowanie, wtedy inaczej się przednia opona ustawia i właśnie nie wchodzi w podsterowność, bo jak jeszcze jesteś na systemach, to dodatkowo jak wchodzisz w podsterowność, to jeszcze się grzeją przednie hamulce.
Wyprostować.
A tak to wiesz, wszystko gładko idzie. Bardzo fajnie jechałeś, bardzo mi się podoba. Czyli coś pamiętasz z tych dawnych lat.
No, coś tam zapamiętałem.
Super.